Siemanko. Mamy bardzo ładną pogodę, tak jak widzicie. Pochmurnie. A tutaj mamy naszego Władka. Wczoraj wpadł do mnie kumpel. Przywiózł wózek. Proszę bardzo. Także odkręciliśmy śrubki, ciągnik rozjechaliśmy na połowę. Możecie sobie zobaczyć. Oczywiście nasi tutaj byli, tak jak widzicie. Silikon już jest dany. Problemów żadnych nie było z rozjechaniem. Bardzo dobry sprzęt. Tutaj mam starą tarczę. Kupiłem, kupiłem nową za siedemdziesiąt złotych. Tu mamy cały docisk, który mi się, który mi się rozsypał. Nowy kupiłem za dwieście siedemdziesiąt. Łożysko trzydzieści pięć złotych. Także części wyniosły mnie w miarę tanio. Tylko by mieli dwie śruby na stanie, tutaj trzeciej nie mieli. To wykręciłem z jednej łapki starą. Teraz zostało tylko poskładać go do kupy, wyregulować i można jechać w pole. Ciągnik złożony. Teraz jeszcze musimy go o, po, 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 naładować, bo trochę akumulator słaby. Nie wiem, czy to będzie widać. O! Sprzęgło nowe siedzi. Tam macie łapkę. Tam drugiej nie widać. Robota skończona. Niestety niektórych elementów nie zdążyłem wam pokazać, na przykład jak skręcałem albo rozkręcałem. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało, postaram się wam pomóc. Mam nadzieję, że jak następnym razem będę coś robił, to uda mi się nagrać więcej materiału, tak żebyście mieli co do oglądania i ewentualnie jak będziecie sami coś robili, żebyście mogli podejrzeć. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Tutaj oczywiście będzie link do subskrypcji kanału. Tutaj obok będą jakieś też linki do innych filmików, pewnie coś ze skrzyni biegów. I, i jeszcze coś tam ciekawego z ciągnika dorzucę. Także widzimy się w następnym odcinku. Na razie, hej, do zobaczenia.